Wake up, open your eyes.
I'd like to officially welcome you to our little slice of heaven.
Witam cię w naszym małym raju.
New life to start a new
How about a show of Virgin River hospitality?
Poznaj gościnność Virgin River.
it all over again. You know I'll be there for you.
Boisz się przeszłości, więc uciekłaś z domu.
I came here so that I could help people.
Przyjechałam tu pomagać ludziom. Nie mogę zmienić przeszłości, ale chcę stworzyć z tobą przyszłość.
I can't change your past, but I want to be a part of you.
Feel right at home,
Nigdy nie wiadomo, kiedy miłość twojego życia wejdzie do tego baru.
You never know when the love of your life is gonna walk right into this bar. We have gone through so much together.
Tak wiele razem przeszliśmy.
You made me realize how much I needed you.
Uświadomiłaś mi, jak bardzo cię potrzebowałem.
at home. You know I'll be there for you.
I know it's not easy what you're going through.
Wiem, że nie jest ci łatwo.
Care for you.
We're going to get through this together.
Przejdziemy przez to razem.
Right home.
To właśnie robisz, kiedy mnie nie ma?
Is this what you do when I'm not here? Because I like it.
Podoba mi się. Jaki piękny widok.
This view is so beautiful. As long as we're together, we are home.
Dopóki jesteśmy razem, jesteśmy w domu.
I can make you feel right at home.